Czy zdarzyło Wam się, że na stronie internetowej chcecie ustawić autoplay dla filmu, ale nie działa? Po prostu film stoi w miejscu i trzeba nacisnąć przycisk play. Może się to zdarzyć, gdy chcecie na przykład użyć głównego bannera w formacie wideo, na przykład wideo w tle i tak dalej. To się dzieje wtedy, kiedy plik wideo ma w sobie ukrytą ścieżkę dźwiękową. I aby autoplay działał, musimy tę ścieżkę dźwiękową usunąć, ponieważ przeglądarki domyślnie blokują autoplay w filmach, czyli autoodtwarzanie w filmach, które mają wbudowaną ścieżkę wideo. Jak to zrobić? Można to zrobić za pomocą darmowej aplikacji Handbrake. To jest open source'owa aplikacja, można sobie ją bezpłatnie pobrać z internetu. Ja przeciągnąłem właśnie film do tej aplikacji. Domyślnie otworzy Wam się właśnie ten widok, podsumowanie. Aby usunąć z tej aplikacji ścieżkę, aby usunąć z filmu wideo ścieżkę audio, musimy przejść do zakładki audio. Tutaj mamy ścieżkę dźwiękową widoczną w danym filmie. Aby ją usunąć, po prostu naciskamy ten krzyżyk i w ten sposób pozbawiamy filmu ścieżki dźwiękowej. Gdy już usuniemy tę ścieżkę, naciskamy rozpocznij kodowanie. Tu musimy ustalić, gdzie to wideo się zapisze, jak ten plik się będzie nazywać i gdy już to zrobimy, naciskamy rozpocznij kodowanie i możemy teraz spokojnie zastosować funkcję autoplay w filmie na stronie internetowej. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, subskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę pod tym tutorialem.